Witam serdecznie z tej strony Papaja7, a to jest kolejny odcinek serii Wolf Game. Właśnie to jest już trzeci dzień w sezonie Dino Legionie, który oczywiście bo do poprzedniego nic nie zmienił. Jest dosłownie wszystko. A przepraszam, mój błąd. Zmienił. Są legiony ponownie. I tyle dosłownie. Są tylko legiony. W sensie... Nie, co ja mówię? Nic się nie zmieniło. W sumie wszystko dosłownie to samo, bo wszystko jest to samo. Tylko jedyna rzecz, jaka się zmieniła, to jest po prostu więcej serwerów i są po prostu legiony jakby z innym serwerem. Tak jak powiedziałem wcześniej, no wygląda sytuacja tak. Nawet mogę pokazać, jak wygląda tutaj na mapie. 2.6 jest 3.3, czyli z nami. 2.4 jest 3.1, 4.4, 7.0 i 5.5 są razem, 3.4, 2.2 i 4.9 są razem. I to są właśnie legiony w tym sezonie w porównaniu do poprzedniego, gdzie też były legiony, ale jakby nie było innych serwerów, były tylko 4, więc to też jest śmieszne. Funkcje, czyli nic się tu nie zmieniło, jest wszystko dosłownie to samo, bla bla bla. Przegląd nad bla bla bla, po prostu sobie to samo. Tutaj oczywiście tak samo. Tutaj jest oczywiście, jak wiecie, z poprzedniego sezonu dosłownie jest to samo. Tu się nic nie zmieniło. Nie wiem jak z talentami, ale o dziwo jest tak samo. Tak, znowu 5 innych, 5 różnych obach, gdzie tak. A ja oczywiście znowu wybrałem proroka, bo moim zdaniem jest najlepszy. Najlepszy ze wszystkich. I właśnie dlatego go wybrałem. Wydarzeń jest dosłownie wszystko to samo. Mamy drugi etap. Oczywiście <clears throat> ranking zbieraczy wygląda następująco. Jestem 854. Wysoko. Zobaczymy, może uda mi się wejść do, chociaż, żeby zdobyć tutaj to coś, ten kamień alchemiczny, bo to jest spoko, nie? Żeby to zdobyć. Nie wiem. Zobaczymy. Jak nie, to trudno się mówi. Przebudzenie, wielka sława, wzajemność, galaktyk talentów. Właśnie, muszę to sobie złożyć. A! Jeszcze jest przy okazji. Robię już w końcu to, bo to jest bardzo dobre.
Szybkie rozlokowanie. Co tam się dzieje? Aha. Nie mogę? <clears throat> Anuluj. Szybkie rozlokowanie. Wypierdzielaj. Za przeproszeniem. I tutaj oczywiście szybkie rozlokowanie. Nie wiem czemu tak. I oczywiście spróbuję zrobić wszystko. Jeżeli dobrze mi pójdzie, to powinienem to zrobić, bo jednak rak jest dobry dla ulepszeń. Także robię to. Tutaj znowu 95%. Zobaczymy, ile zginie mi wilków. Sklep teraz jest w Mandaryli. Już nie jest osobno. Jakby patrzeć. Prestiż już ludzie mają po 1 600 000, 400. A za niedługo dogonią. Ja chcę być w Legionie chociaż w top 5100 albo chociaż 2150, żeby zdobyć 60 plus 40 to będę miał 100, tak o. Zobaczymy. Jak ostatnio byłem 20, któryś tam 30. Ale jeszcze się nie zmieniła, jakby. Chyba się nic nie zmieniło. Nie wiem, czy to się zmieniło. O! Dostałem 40 pudełek. Fajnie. Mamy 112. Może już kogoś ulepszę. Nie wiem. Zobaczymy. Co dalej? I tyle. Na razie budujemy budowlę. Oczywiście. Aha, to jest max. Ale gówno. Ja sobie <clears throat> wyjdę wotachą tutaj. A tak to nie wiem. Zobaczymy. Myślę, że to oczywiście byłoby tutaj dobre. Starcie oczywiście z wszystkich. Tutaj już nie ma chyba. Legendarny Wilczy Król oczywiście się zakończył. Tak jak zauważyliście, dostałem nagrody zbiorcze za 51 100. Ja byłem 65. Niestety nie udało mi się zdobyć 50 miejsca. Trudno się mówi. No i tyle. Tutaj oczywiście jakbym mógł to zdobyć, ale nie mogę. Gwiezdne życzenia, gwiazdy są drogie dosyć. Tutaj będę musiał to zakupić w końcu.
No i modlitwy oczywiście dalej promują tą skrzynkę, tylko więcej rdzeni. I oczywiście chata alchemiczna tak samo. Dalej jest słaba teraz, ale warto ją zużyć, żeby później mieć na lepsze runy. A tak to poza tym nic. Więc tak naprawdę krótki odcinek, bo nie warto się tutaj jakoś nad tym uchylać. Mogę? Mogę. Super. Także to tyle. Mówię, nic się nie zmieniło, tylko więcej serwerów jest, a reszta jest taka sama jak wcześniej. Więc mamy otwarcie po prostu drugich bram, a za niedługo będziemy mieli otwarcie trzecich i to tyle. Także widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!